Siema! Tu Szakal z tej strony, witam Cię na moim kanale i witam Cię, a, trochę się musimy przesunąć, w serii szybkich rozpak e, zestawu Marzenie Każdego Gracza M K G z A T X zero sześć dwa tysiące szesnaście pod kodowym tytułem, nazwą LUXE Torpeda. No i teraz się bierzemy właśnie do tego LUXE. Została nam obudowa jest tak duża, że muszę ją tutaj szarpnąć się na stół z nią i jakoś ją wyłuskać z tego ogromnego pudła. Pewnie dużo styropianów tam jest. Także wyciągamy łapki najpierw, żeby nam nie przeszkadzały przy wysuwaniu styropianów. No i dobra. Fabrycznie zapakowana oczywiście. Żadnych wglądów sklepowych. <laughs> A co to? Tu na górze jest taka... A to ona ma być biała? O cholera, nie wiedziałem. E, no ciekawe, na obrazku była czarna. No ciekawe, czy się nie pomylił. E, I ten, taka, e, taka na górze, na górze jest taka zaślepka. A to dlatego, że od razu od góry mamy jej e, przodek. Także już pokazuję. Może jakoś ją odwrócę, tak żebyście zobaczyli. I żeby nie wypadła. O, od góry już jest przodek, więc trzeba ją było zabezpieczyć dodatkowo, żeby ktoś niechcący, kurier czy ktoś na magazynie, by ją niechcący stuknął tutaj, to przecież by ją uszkodził, nie? Hmm. To ciekawe. No dobra, niech będzie biała. <laughs> Nie zwróciłem uwagi, że na pudełku jest biała opisana. Powolutku wyciągamy. Ale bycza. W pudełku nic więcej nie ma. Tu mamy dół, nic nie strzela. Nie strzela w nas um, styropian. Wyłóż, wyłuskamy ją z folii i postawimy od razu na nóżkach. Ale bysior. Znaczy, gdyby to był chłopak, <laughs> to można by tak powiedzieć. A to jest po prostu hmm, duża dziewczyna. <laughs> No, wygląda to hardkorowo. O, jest, trochę strzela jednak. Wygląda to hardkorowo, jest ogromna.
Klapka. Klapka zaślepka. Mam nadzieję, że mi się stół nie zawali. <laughs> Folię sobie zostawimy, bo nie chciałbym ich porysować, więc folie zostaną. No, ci, którzy wiedzą, to wiedzą, jak wygląda ta obudowa. To jest kawał budy. Jest ogromna, naprawdę. I ciężka. Jak, nie wiem, ja będę ją tak obracał powoli może. To z przodu tak wygląda. Może ją położę trochę na boczek. To zobaczycie, jak cały przód wygląda. O tak. Tutaj jest przycisk power. To jest wielki, wielka, wielki mesh. E, tu mamy klapkę z portami, innymi akcjami. Wielki mesh na górze przyklejony taśmą, żeby nie spadł. Z drugiej strony oczywiście pełna ścianka. Lakier taki, że masakra, tylko tak. Tego pewnie nie widzicie. O, ostrość nam uciekła w ogóle. Od tej, od tej bieli. Ostro jest. Wróć ostrości. O. E, to co... Okej. Generalnie jeśli chodzi o... Może tutaj widzicie. To metal, to metal, to plastik. Na górze jest tak samo. Metal, metal. Tylko to już nie widzicie. Tu plastik. Aha, dobra. Okej, to już pokażę. Żeby nie wypadło. Metal, metal, plastik, plastik, metal znowu, nie? To jest plastik, to jest plastik, to a tutaj metal, metal i to metal. Także troszeczkę się różni kolorystycznie. Tą farbę trochę... No wiadomo, że weź dobierz kolor farby do koloru plastiku. Troszeczkę to widać, ale to już dla czepliwych. <laughs> Dobra. Teraz może tył. I też ją położymy. O tak. I lekko uniesiemy. No, no i mamy zasilacz. Full opcja na A T X-a dwa, cztery, sześć, osiem, tak? I O Shield tutaj z tyłu na wentyl duży. Może być zakręcane na śrubki do odkręcenia paluszkami. Nie trzeba używać śrubokręta, wkrętaka. No dobra, tu jeszcze ten przodzik zobaczymy. Ten mesz z przodu z tym. Kawał budy. Tutaj wylot. Tutaj możemy sobie teraz bliżej zobaczyć. Power, reset, słuchawki, mikrofon, dwa U S B dwa zero, dwa U S B trzy zero. Także wszystko schowane pod klapką. Miejsce na napędy trzy. Chyba że to wymontujesz, <laughs> to będzie cztery. No i spód. Na spodzie dwa bardzo duże Filtry przeciwkurzowe, jeden na zasilacz, drugi na resztę. Ciekawe, dlaczego ten zrobili czarny. Tutaj można go chyba wyjąć. O, kawał siaty. Ogromna obudowa. O. Tego też możemy wyciągnąć, ale trochę mógłby być biały, no. Czemu czarny? Okej. No i co? Zajrzyjmy do środka. Rozbebeszmy ją na ile się da. Wybebeszmy wszystko. O, o, o kurde, tu jednak muszę użyć śrubokręta. Bo nie mogę palcem tego odkręcić. Dobra, tu się udało. Tu jest ok. Tu też. Ok. To zdejmiemy jeden panel najpierw. Mam nadzieję, że one zostają. Także ja mogę sobie... O, nie zostają. He. O, szkoda, o, ale no to trochę minus. Okej, fajnie. Są gumowe podkładki, żeby nie zatrzeć. Tak. Ale nie zostają. Mogłyby zostawać, jak się zdejmuje, to śrubka by zostawała, nie? O. Dobra, wyjęty. Tu zawiasów wysuwanych nie ma, tylko się po prostu ją podnosi. I tu jest tylko taka zakładka, nie? Z obu stron folia oczywiście, blacha. No wiadomo, przy takiej przestrzeni, wiecie, czekajcie, jakbym pokazać całą. Przy takiej przestrzeni to wiadomo, że trochę się będzie ruszać. Przy takiej, przy, przy takiej też powierzchni okien. Włożę ją tutaj, żeby mi się nic nie stało. Okay. Momencik. Muszę się zaserwisować. Okej, dobra. No to co, podnieśmy ją teraz. Zobaczmy, co tu się w niej dzieje. Też nie wszystko pewnie będzie widać. Dobra. A jeszcze tylko odkręcimy tył, żeby można było widać na, przestrzeń na wylot. Okej, dawaj. No, dawaj, dawaj. Okej. Obejrzymy sobie ją ze wszystkich stron. Dobra. Co tu mamy z przodu? Znaczy z boczku. Oczywiście wszystko gumowane. Wszędzie gumki do transportu kabli. Miejsca oczywiście bardzo dużo. Wycinka na procka ogromna. Tutaj pudło z akcesoriami. Jeszcze się też do niej dobierzemy. Do niego, znaczy nie do niej. Do akcesoriów. Dobierzemy.
Poskręcane podwójnie, no ciekawe. Tu w tą stronę, tu w tą. <laughs> Też ktoś miał pomysł. Dobra, te kable sobie, znaczy te przewody sobie wyciągniemy. Zaraz sobie pooglądamy. No miejsca, dyski zaraz sobie zobaczymy. Tu jest jeden duży wentyl z przodu i tutaj jest jeden wentyl z tyłu. Podobne są do tych wentyli N Z X C z, z Krakena. Tu jeszcze jest jeden. Oczywiście do Krakena, Krakena założymy tu. Ten jeden wentyl będziemy mogli jeszcze gdzieś sobie wykorzystać, jakbyśmy chcieli. Jakby się dało. Tak, z tej strony e, tak naprawdę dużo nie widać, nie? Jest po prostu blaszka, ładnie to wszystko widać, transport kabli będzie, będzie niezły. Tu oczywiście montaż e, do napędów. Widać dwa, tylko są trzy. No i na górze jeszcze mogę przechylić ją w tą stronę. To zobaczycie, jak wygląda sufit. O, tu jeden wentyl, tutaj będzie drugi. Ten wymienimy. Ale co się dzieje z tyłu? To dopiero. Tu jest zabawy. Transport kabli bardzo ładny. Montaż dysków, sześć dysków możesz załadować. Widać cały wentyl. Do kontrolera, znaczy rozgałęziacz do, do, do tych, do zasilania, do wentylatorów. Kabelki ładnie pociągnięte, S S D, S S D, czyli trzy i pół calówka i S S D można wsadzić. Dwie, dwa S S D-ki albo H D D K dwa i pół cala, nie trzy i pół cala oczywiście, pomyliłem się. dwa i pół calówka i, i S S D dwa i pół cala. Wszędzie są łapki na kable, no po prostu wypas totalny. Dlatego taka cena tej obudowy, nie? Tutaj jeszcze jakiś kabelek idzie dziwny. Co tu mamy? Multicolor L E D strips. A, no to tu będziemy mieli te nasze podświetlenie obudowy. No, także masa się dzieje z tyłu w tej obudowie. Więcej niż z każdej innej strony razem wzięte. <laughs> No i na koniec możemy jeszcze troszeczkę ten... Możemy czy nie? O, możemy. Ten filtr jest przeogromny. Zdjąć kawał filtra. Miejsca też jest dużo. Chłodnica, chłodnicę można, można zrobić push-pulla. Tak naprawdę chłodnica może być raz, dwa, trzysta sześćdziesiąt. E, spokojnie tu powinna wejść. E, I można, jest jeszcze tyle przestrzeni na górze, zresztą może pokażę, tylko ją przechylę, że można zrobić tak, go chłodnicę przymocować do, bezpośrednio do budowy, od spodu do chłodnicy przymocować wentyl, a tutaj na górę jeszcze zamocować wentylator, zobaczcie. Jest trochę miejsca, co? No jest bycza obudowa, no nie ma co gadać. Jest ogromna. No, także taka budka.
ENTHOO LUXE. Niech sobie ona się mogę tu w ogóle, w ogóle mi się tu zmieści. Tak sobie ją postawimy, żeby nam tutaj świeciła, a my sobie zajrzymy do akcesoriów. Users Manual, książka jak na obudowy, w ogóle nie mała. <laughs> Attention, R M A Request, Technical, tak, struny, śrubki, ładnie pogrupowane, wszyscy mogliby się tak. I tutaj mamy jeszcze jakiś brakecik na coś. Nie wiem jeszcze na co, to jakaś fajna guma antypoślizgowa. Można coś zamontować, nie wiem tylko co. No, zobaczymy w instrukcji. Kto wie, ten wie. Ja nie wiem. A i tu jeszcze jest jakaś blaszka od czegoś. Jakieś wsporniki, jakieś dodatkowe rzeczy. Bardzo ładne, bardzo fajne. Obudowa na piątkę z plusem, szkoda tylko, że taka wielka. Jak ktoś lubi dużo obudowy, bardzo ładna. Czemu znowu czarne, a nie białe? Nie rozumiem. Może to coś od zasilacza. <laughs> Nie wiem. Na pochwałę, czekajcie, włożę do końca. Na pochwałę oczywiście. Można chwalić tą budowę bardzo, tak? A. To pudełeczko bardzo przydatne, bardzo fajna sprawa. Dobra, to sobie pochowamy. No i co? To by było na tyle, myślę. Tym samym kończymy materiał a, z szybkich rozpak mm, zestawu Marzenie Każdego Gracza A T X zero sześć dwa tysiące szesnaście LUXE Torpeda. No i co? Fajna LUXE Torpeda? <laughs> No, tylko dużo. I biała. No dobra, mam nadzieję, że nie będzie brudziła. Przecież będę ją czyścił ciągle. Znaczy nie dla mnie. Ale i tak będę ją czyścił. No dobra. To cześć. Do zobaczenia w pierwszym uruchomieniu. Pa!